Cześć, nazywam się Ania Borkowska, jestem przedstawicielem firmy Vorwerk i sprzedaję Thermomixy. Moja koleżanka namawiała mnie na zakup Thermomixa wiele razy, natomiast zdecydowałam się dopiero wtedy, kiedy weszła TM5. TM6 przeszła wszelkie moje oczekiwania. Powiem Wam, że moi rodzice mieli Thermomix TM21, stał na blacie, kurzył się, nie używali go. W związku z tym naprawdę byłam oporna, jeżeli chodzi o zakup Thermomixa i bardzo sceptycznie do niego podchodziłam, do czasu, kiedy go nie zobaczyłam w akcji. Pierwsze moje doświadczenia z Thermomixem <laughs> były raczej marne. Powiem, zniszczyłam motylek, zmiksowałam różne rzeczy w Thermomixie, różne potrawy. Nie wychodziło na początku. Stąd ten kanał. Sprzedaję Thermomixy i wiem skądinąd od ludzi, że nie wiedzą wszystkiego, że z takiej prezentacji, jaką my robimy klientom, wynoszą 30%. Nie wiedzą, jak to się nazywa, nie zawsze sobie dają z tym radę, a też nie zawsze mają odwagę czy przedstawiciela, który się nimi zaopiekuje. W związku z tym postanowiłam krok po kroku od samego początku przeprowadzić Was przez proces używania Thermomixa, tak żeby z niego wycisnąć wszystko to, co może Wam dać najlepszego. No dobrze, nie będę tu zatruwać w tych filmikach, chcę, żeby były krótkie i treściwe. Przejdźmy do konkretów. Tak wygląda TM6, najnowszy model Thermomixa, produkowana od zeszłego roku. Ma korpus, w którym jest komputer i panel dotykowy, który często też bardzo lubią mężczyźni. Mamy też różne podzespoły. Mamy część, w której parujemy mięsa, warzywa, owoce, ryby. To wszystko, co chcemy uparować, parujemy tutaj w tej części. Ta część nazywa się Varoma. Składa się z trzech różnych części. Z pokrywki, z wkładu, to jest taka cienka część, widzicie, którą się tutaj kładzie na wierzchu, i z podstawy, tak? Czyli z tej głębokiej części Varomy. Możemy jednocześnie używać obu pięter, czyli parować na dwóch piętrach, albo możemy tylko parować w tej dolnej części. O, tak jak tutaj. Tak? To się nazywa Varoma. Dalej mamy naczynie miksujące. Naczynie miksujące oczywiście musimy czymś zamknąć. W związku z tym ma pokrywkę. Pokrywka ma dziurkę, jak widzicie.
Dziurkę, żeby zamknąć, musimy wcisnąć miarkę. To jest taki mały gadżet, tak? Połowa miarki to jest 50 ml, cała to jest setka. Po co nam ta miarka? Powiem Wam. Czasami korzystamy ze swoich przepisów, w których mamy mililitry. Kiedyś to były szklanki. Ja pamiętam, jak moja mama i babcia wszystkie przepisy miały na szklanki. Jedna szklanka, pół szklanki. Tutaj oczywiście to jest tak, jakby było pół szklanki. 100 ml to jest cała miarka, połowa miarki to jest 50 ml. Robisz swój przepis, skorzystaj, jeżeli musisz mieć podziałkę w mililitrach, korzystaj z miarki. Miarka zamyka nam wlot tutaj naszego naczynia. Naczynie, jak widzicie, całkiem spore, ze stali nierdzewnej, 2,2 litra, czyli 6 konkretnych misek zupy. Niektórzy klienci mają wątpliwości, czy tej zupy im starczy. Powiem Wam, my jesteśmy nauczeni tak jak nasze mamy gotowały 5-litrowy garnek, potem 2 dni jedzenia tej samej zupy, następnego dnia już nikt tej zupy nie chciał jeść. Tu po prostu jest na porcję zupy dla całej rodziny, po to, żeby ta zupa za jednym razem zeszła. Tu się zupy gotuje w 15-20 minut. Można 3 nawet takie zupy ugotować w tym samym czasie, albo nawet krócej niż w garnku 5-litrowym, <laughs> jak za czasów naszych mam. Oczywiście naczynie idzie rozkręcić. Tak sobie je chwytamy tutaj za podstawę, tutaj za dzióbek noży, tu jest taka śrubka. Za tą śrubkę chwytamy i przekręcamy do siebie podstawą. I wyciągamy. Często klienci o tym nie pamiętają, że naczynie można rozkręcić. Ja zawsze mówię swoim klientom, pamiętajcie, rozkręcamy. Nie ma takiej potrzeby, żeby rozkręcać za każdym razem, jak coś gotujemy w Thermomixie. Ale czasem trzeba rozkręcić na czynniki pierwsze po to, żeby wszędzie naprawdę doczyścić na maksa, żeby naczynie było czyściutkie. Noży nie polecam zmycia w zmywarce. Do tego służy szczoteczka, myjemy ręcznie, tylko i wyłącznie dlatego, że zmywarki mają bardzo wysokie ciśnienie, pod którym wrzucają wodę. Można źle wstawić nóż, powinno się go wstawiać do dołu i wtedy odkształca się uszczelka. Tak? Dlatego ja mówię swoim klientom, nie myjemy noży w zmywarce. Składamy naczynie, wkładając nóż do środka, przyciskamy sobie do siebie i tu, jak zobaczycie, na naczyniu jest taki trójkącik. Ten dzióbek, który nam tutaj odstaje w podstawie, zakładamy na trójkącik i wyrównujemy, tak żeby tu było wszystko równo. Powiem tak, na początku przy zakupie Thermomixa, wiadomo, wszystko jest nowe, dosyć ciasno chodzi. Trzeba poprosić męża, żeby z 2 razy rozkręcił i skręcił naczynie, wtedy już zawsze idzie łatwiej.
Wkładamy naczynie do korpusu. Jeżeli chodzi o panel dotykowy, zaraz Wam też wszystko wyjaśnię. Wyciągnę kamerę i dosunę do ekranu, żebyście lepiej widzieli. Natomiast w Thermomixie są jeszcze podzespoły. Jest koszyczek, który nam służy do gotowania kaszy, ryżu, ziemniaków, jajek, cokolwiek byśmy chcieli ugotować. Tutaj w koszyczku możemy ugotować. W tym modelu jest klapka, która nam zamyka. Też możemy traktować koszyczek jak sitko. Wkładamy je do naczynia. Jeżeli chcemy wyciągnąć gorący koszyczek, musicie pamiętać, że nigdy nie ręką, bo to naprawdę jest wrzątek. Służy nam do tego kopystka. Kopystka ma tutaj taki dzióbek, który wkładamy w dziurkę koszyczka i wtedy wyciągamy, tak? I wkładamy sobie na przykład jajeczka pod wodę. Służy nam kopystka też do tego, żebyśmy zgarnęli ze ścianek naczynia, tak? Jak też do tego, żebyśmy w czasie pracy Thermomixa czasami mogli mu trochę pomóc, wkładając go przez dziurkę. Oczywiście przepisy nam o tym mówią wcześniej. Włóż kopystkę przez dziurkę w pokrywie. Wkładamy. Nie ma obawy, że ją zmiksujemy, ponieważ ma kołnierzyk zabezpieczający. Widzicie? O, tutaj może na tym tle. Ma kołnierzyk zabezpieczający, który spowoduje zatrzymanie się przed nożami, tak? A jednocześnie pomożemy Thermomixowi to zrobić, o co nas prosi, czyli zgarnąć ze ścianek. Jest też taka pokrywka dodatkowa, oczywiście w TM6 to nowość, która powoduje, że potrawa nam odparowuje, ale nie chlapie. Zakładamy ją w ten sposób i przy włączeniu Thermomixa łapki nam chwytają całość. Pokażę Wam. Wtedy ta pokrywka tutaj nie wyleci, a jednocześnie potrawa się odparowuje. Dobrze. No i jeszcze mamy jedną rzecz, o której wspomniałam, mówiąc o tym, że zrobiłam sobie kuchę na samym początku, używając Thermomix, to motylek. Motylek służy nam do ubijania i blendowania potraw, do robienia biszkoptów. Bardzo fajna rzecz. Natomiast trzeba pamiętać, że Thermomix ma moc. Na czwórce obrotów to jest maksymalna prędkość, jaką możemy używać w momencie, kiedy mamy włożony motylek w środek. Motylek zakładamy w ten sposób między noże. Ja dla pewności przekręcam, czy się kręci z nożami. Wtedy wiem, że wszystko jest ok. Możemy go używać, pamiętajcie, do czwórki obrotów. On ma tutaj napis, że do czwórki obrotów, ale nikt na to nie zwraca uwagi.
Tak wyglądają podzespoły Thermomixa. W komplecie oczywiście jest książka i w komplecie jeszcze jest również dostęp do platformy, gdzie na dzień dzisiejszy jest 3600 przepisów, a tak naprawdę co chwilę wchodzą jakieś nowe kolekcje. Teraz pokażę Wam, jak obsługiwać panel dotykowy w TM6. Jak widzicie, jest dosyć spory, największy z dotychczasowych. Włączamy Thermomix przyciskając gałkę. On się załącza. Łączy się z Wi-Fi w domu albo z hotspotem z telefonu, bo też możemy go włączyć do hotspota w telefonie. Łączy się z platformą Cookidoo, gdzie na dzień dzisiejszy jest 3620 przepisów i dochodzą kolejne. I z naszym kontem na tej platformie. Jak widzicie, światełka się tutaj świecą. Jak jest czerwone, to jest ostrzeżenie, że potrawa i naczynie jest gorące. Jak jest zielone, jest ok. Wyświetlają nam się trzy zegary. Każdy zegar to inna funkcja. Jest nam to potrzebne do tego, byśmy mogli swój przepis też zrobić w Thermomixie, ustawiając sobie i czas, temperaturę i obroty. Tak więc zaczniemy od czasu. To jest kółko z lewej strony. Każde kółko będziemy mogli ustawić sobie, naduszając je, czyli powiększając i przekręcając gałkę, tak jak tutaj widzicie. Ustawiamy sobie czas. Kolejne kółko to jest temperatura. Temperatura to 37 stopni najmniej do waromy. Jak wstawiamy tutaj naczynie i chcemy parować, to tu na dole musi być waroma. No i kolejne kółko to są obroty i jednocześnie włączenie Thermomixa. Obroty od mieszania łyżką do 10 700 obrotów, czyli moc. Zatrzymujemy przyciskając. Thermomix ma naprawdę wielką moc. Żaden inny robot nie ma takiej mocy jak Thermomix. Tak jak widzicie, jest też na tym kółku włączającym nam obroty, są też nożyki narysowane. Co to oznacza? Zasadniczo zawsze są ustawione rozdrabniające, chyba że robimy z ustawień z przepisów. Jeżeli chcemy zrobić samemu ustawienia i na przykład tylko coś wymieszać, mamy też obroty wsteczne. Wystarczy te nożyki dotknąć palcem. Wtedy obracają się wstecz. No dobrze, kolejny panel, jak przesunięcie z lewej do prawej, to wyciągnięte funkcje Thermomixa. Jest ich 11. Można z nich korzystać jako osobne akcesorium. Nie ze wszystkich oczywiście, ale takie funkcje ma nasz Thermomix w przepisach. Ma wagę, ma wyrabianie ciasta, turbo, czyli bardzo szybkie obroty Thermomixa, mycie wstępne około 5 minut, w zależności od tego, jak zabrudzone jest naczynie. Ma czajnik, miksowanie, wolne gotowanie, czyli na dłuższy czas gotowanie w czasie dłuższego czasu niż normalnie. Sous vide, czyli gotowanie w woreczkach, fermentowanie, gotowanie ryżu, jak i zagęszczanie, czyli sosiki. Więc całkiem sporo, prawda? Jak przesuniemy paluszkiem z tego wstępnego panelu od lewej do prawej, mamy platformę Cookidoo. Jak widzicie, platforma Cookidoo ma do góry takie trzy paski. To są nasze ustawienia. Mamy tutaj moje przepisy, mój tydzień, ostatnio gotowane, ustawienia Thermomixa i pomoc. W ustawieniach Thermomixa od tego zaczynamy logowanie Thermomixa, czyli najpierw wyszukujemy Wi-Fi. Jak już ustawimy Wi-Fi, potem wpisujemy swoje konto Cookidoo. Możemy oczywiście sobie poustawiać jeszcze, spersonalizować Thermomix, tak jak telefon, prawda? Czyli ustawić dźwięki, ustawić sobie ekran, język, jeżeli chcemy zmienić. No dobrze, wyjdziemy tutaj. Moje przepisy to są zakładki. Możemy utworzyć sobie kolekcję swoje, na przykład ulubione zupy, albo ulubione dania męża, albo słodkości, albo Wielkanoc. To, co chcemy, oczywiście to robimy na platformie. Widzicie, ja mam całkiem sporo tego, bo ja bardzo dużo korzystam z Thermomixa. No dobrze. Mamy też mój tydzień, czyli planer, który nam pomaga w życiu codziennym. Możemy raz w tygodniu zaplanować sobie cały tydzień, to co ugotujemy i wtedy nam się pokaże to na dany dzień. Możemy też stworzyć listę zakupów, co ułatwia bardzo życie. Taką listę zakupów możemy wysłać do męża i napisać: kochanie, zrób zakupy, ja ugotuję. Prawda, że fajnie? Tak jak mówiłam, pierwszy z lewej strony panel to jest nasza platforma, czyli pierwsza strona platformy Cookidoo. Są najnowsze kolekcje na niej, są polecane w tym tygodniu przepisy. I teraz chcecie sobie wyszukać jakiś przepis. Na przykład lemoniada. Niech będzie. Jest dzisiaj ciepło, poszukamy lemoniady. Wpisujemy lemoniada. Oj. Robimy szukaj. I pokazują nam się lemoniady. Zobaczcie, całkiem sporo tego. Ostatnia, która doszła, to lemoniada z melisą. Na dole jest jakby ocena klientów, którzy zrobili dany przepis. Nie sugerujcie się tylko tym, że jeżeli dany przepis ma jedną gwiazdkę, to nie należy do smacznych. Po prostu nikt go jeszcze nie wypróbował i nikt nie ocenił. Albo nie wypróbował, albo wypróbował i nie ocenił. Może tak.
Patrzcie, mamy lemoniadę fiołkową. Oczywiście wyświetla nam się taki obrazek, jak ta lemoniada ma wyglądać. Mamy stopień trudności. Akurat ta lemoniada należy do łatwych. Czas przygotowania, czas całkowity. W czasie całkowitym mamy zawarte całe gotowanie, pieczenie, mrożenie, chłodzenie. To wszystko, co zajmuje też przygotowanie, taki czas, który nam w całości zajmuje przygotowanie tego przepisu i liczbę porcji. Po lewej stronie mamy składniki, a pod spodem wartości odżywcze. To jest fajne dla ludzi, którzy dbają o dietę, liczą kalorie albo z jakiegoś powodu białko czy węglowodany, to tutaj można sobie taką dietę ładnie ustawić. Przygotowanie to krok po kroku, tak jak Thermomix będzie nam pokazywał w dalszej części. Przybory kuchenne, oczywiście to, co będziemy potrzebowali i wskazówki, podpowiedzi. Często z nich korzystam, dlatego że ktoś, kto wypróbował ten przepis, a jest to na pewno osoba, która testowała go przez 3-4 miesiące, wie doskonale, na co zwrócić uwagę. No i dotykamy rozpocznij gotowanie i dalej przepis nas przeprowadza przez całą procedurę ugotowania, zrobienia w tym przypadku lemoniady fiołkowej. Do góry, jak widzicie, są jeszcze takie trzy kropeczki. Jak je dotkniecie, możecie wrócić do szczegółów przepisu. Tak? Jak już sobie podejrzycie, wracacie kontynuuj. Możecie włączyć wagę lub anulować przepis w połowie drogi. Jak Wam się to podoba? Fajne, prawda? Jak Wam się mój filmik podobał? Mam nadzieję, że część Waszych pytań znalazło w nim odpowiedź. Dajcie znać paluszkiem w górę albo komentarzem, czy Wam się podobało, czy może coś mam zmienić, może coś było źle widać, może nie do końca coś zrozumieliście. Dawajcie znać, będę jeszcze się odzywać w innych filmikach. Na razie!